Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu. Dzisiaj zrobimy sobie mały szaliczek na szydełku. Tak go nazywam, bo to jest właśnie taki szaliczek, który ma charakterystyczne, cienkie końcówki. Jest nieduży, niedużo włóczki się na niego zużywa, niedużo pracy będzie nas kosztować, a ja myślę, że to jest bardzo fajny dodatek, szczególnie na jesień, kiedy jeszcze nie potrzeba tych grubych, wielkich kominów czy szalików z grubej włóczki, tylko taka delikatna dekoracja, która jednocześnie grzeje nas w szyjkę. Mnie się on bardzo podoba, mam nadzieję, że Wam też się spodoba, więc zaczynamy.
Bardzo fajną włóczkę chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, z której właśnie taki szaliczek powstaje. To jest połączenie akrylu z wełną merino po pięćdziesiąt procent. Włóczka jest niezwykle miękka, niezwykle przyjemna, a dzięki dodatkowi akrylu będzie się te szaliczki nasze również bardzo, bardzo wygodnie pielęgnować. To jest włóczka Merida. Włóczka Merida od marki Opus Natura, ona również jest dostępna u mnie w sklepie. Mam tutaj kolor taki biskupi, taki mocny róż, czyli jeden z moich ulubionych. Producent nam zaleca druty i szydełko gdzieś między trzy i pół, zdaje się, jeżeli dobrze pamiętam. Zaraz tutaj jeszcze zajrzymy do etykietki. Między trzy a cztery i pół, a szydełko między dwa i pół a trzy, natomiast ja wykorzystam szydełko w rozmiarze cztery milimetry. Uważam, że jest idealne. Link do włóczki oczywiście zostawiam Wam w opisie. A teraz szydełka w dłoń i pokażę Wam, jak w bardzo, bardzo łatwy sposób taki szaliczek sobie zrobić. Zaczynamy. Rozpoczynamy od króciutkiego łańcuszka. Końcówkę włóczki składamy sobie na krzyż, tak żeby końcówka idąca do kłębka była na górze. Szydełko wkładamy w środek, pobieramy, przeciągamy pod pętelką i zaciągamy mocno. To jest nasz supełek początkowy i robimy teraz trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Mamy trzy oczka do dyspozycji i przechodzimy teraz już do pierwszego rzędu. Jedno, zobaczcie, przytrzymuję sobie tutaj palcem ostatnie zrobione oczko. Jedno dodatkowe oczko łańcuszka zrobione na obrót, następnie narzut na szydełko włóczki i wbijamy się w to ostatnie z tych trzech początkowych oczek łańcuszka. Wbijamy się tutaj i robimy słupek, czyli po wbiciu pobieramy włóczkę, przeciągamy pod spodem, mamy trzy pętelki na szydełku, pobieramy, przerabiamy przez pierwsze dwie, pobieramy i przerabiamy przez dwie. Narzut nitki, następne oczko, ponownie zwykły słupek Narzut i ostatnie oczko tego rzędu, zwykły słupek, czyli mamy na ten moment trzy zwykłe słupki. I to jest nasz pierwszy rządek zrobiony. Dwa oczka łańcuszka na obrót. Zawsze będziemy robić dwa oczka łańcuszka na obrót i one się nie liczą jako pierwszy słupek. One jedynie nam podnoszą szydełko wyżej. Narzut nitki na szydełko i teraz te dwa oczka łańcuszka zrobione na obrót pomijamy i wbijamy się pod całe oczko tutaj. Pod obie nitki. I robimy słupek. Narzut. Następne oczko. Oczka to są te pełne tutaj literki V. Wbijamy szydełko pod spód i robimy słupek. Narzut na szydełko. Wbijamy się w ostatnie oczko pod obie nitki tego oczka i robimy ostatni słupek. Drugi rządek gotowy. Następnie dwa oczka łańcuszka, jak zawsze, na obrót, obracamy robótkę, pomijamy dwa oczka łańcuszka zrobione na obrót. Interesuje nas to prawidłowe oczko. Robimy w nim oczywiście słupek, narzut nitki, następne oczko, słupek, narzut, następne oczko, słupek. I mamy teraz trzy pełne rzędy po trzy słupki. W tym wzorze będziemy wykonywać po trzy rzędy w danej ilości słupków. Następnie w kolejnych trzech rzędach będziemy już robić o jeden słupek więcej. Zatem mamy trzy, trzy rzędy po trzy słupki zrobione. I teraz przechodzimy do kolejnego rzędu, w którym już będziemy robić pierwsze poszerzenie naszego szaliczka. Dwa oczka łańcuszka na obrót, obracamy robótkę i teraz w pierwszym oczku jeden słupek, w drugim oczku jeden słupek, a w ostatnim oczku tego rzędu robimy dwa słupki. Jeden, następne oczko, jeden. I teraz w ostatnim oczku tego rzędu robimy dwa słupki, dzięki czemu zyskamy dodatkowe oczko na kolejne rzędy i słupków w tym rzędzie już mamy cztery. Po to, żeby się nie pogubić, bo jak jest tych rzędów więcej, to potem nam może być e, trudno się zorientować, szczególnie jeżeli oglądamy serial w międzyczasie. Na ten ostatni słupek dowolnie, w dowolny sposób, pod nitkę, pod cały słupek, obojętnie. Ja sobie zaznaczam ten ostatni słupek znacznikiem, żebym wiedziała, jaki tutaj jest rządek. Dwa oczka łańcuszka na obrót, obracamy robótkę i znowu pomijamy dwa oczka zrobione na obrót, wbijamy się w pierwsze prawidłowe oczko i robimy słupek. Następne oczko słupek,
Następne oczko słupek i ostatnie oczko również słupek, czyli mamy już drugi rządek z czterema słupkami, tak? Poprzedni to był pierwszy rządek, gdzie były cztery słupki, a nie trzy. Teraz mamy drugi rządek, no i jeszcze, zgodnie z tym, co powiedziałam przed chwilą, dwa oczka łańcuszka obrót, jeszcze jeden rządek, w którym znowu będą cztery słupki. Raz, dwa, trzy i cztery. I teraz, jak już bym miała więcej tych słupków i e, mogłoby mi się coś tam zacząć mylić, to będę widziała, tak? Bo mam zaznaczony słupek, gdzie jest ten pierwszy rządek z poszerzeniem i wiem, że to jest pierwszy rządek, drugi rządek, trzeci rządek. Zatem w następnym rzędzie już znowu będzie poszerzenie. Ściągam znacznik, dwa oczka łańcuszka, obracam. I teraz w pierwsze prawidłowe oczko słupek, drugie oczko słupek, trzecie oczko słupek, no i ostatnie, czwarte oczko poszerzenie, czyli dwa słupki w jedno oczko. Raz i narzut, wracam do tego samego oczka i robię drugi słupek i znowu na ten słupek zakładam znacznik, żebym wiedziała, że to jest pierwszy rządek ze zrobionymi już pięcioma słupkami. I teraz klasycznie dwa oczka łańcuszka, obracam robótkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków. Dwa oczka łańcuszka, obracam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków będę po tej stronie i już będę widziała, że z tym rzędem mam raz, dwa, trzy. Więc zdejmę znacznik, zrobię kolejny rząd i znowu w ostatnim oczku dam dwa słupki, dzięki czemu będzie się budowało poszerzenie. Zobaczmy, jak to wygląda. Już zresztą to troszeczkę pokazałam na początkowym filmie. To jest taki kawałek szaliczka, który jeszcze nie jest wykończony absolutnie, bo te brzegi tutaj takie jakieś niezbyt proste, ale chciałabym pokazać, jak to wygląda. Trzy rzędy po trzy słupki, trzy rzędy po cztery słupki, trzy rzędy po pięć słupków, trzy rzędy po sześć słupków i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, co tutaj się dzieje, jak to pięknie nam pięknie rośnie. I teraz, jak to daleko robimy? Ja to za chwilę sobie zmierzę i powiem Wam dokładnie, ile mam teraz centymetrów. Natomiast można sobie też zaplanować na podstawie ilości włóczki. Mnie została taka już niewielka ilość pierwszego kłębka, a chciałabym, żeby cały ten szaliczek zamknął się dokładnie w dwóch kłębkach tej mojej włóczki Merida.
Jeden, jeden motek to jest sto piętnaście metrów, więc ja chciałabym, żeby dwieście trzydzieści metrów zużyć i żeby to był cały szaliczek, żeby się w tych dwóch motkach zamknął, a chcę zostawić też niewielką ilość na wykończenie. Zatem teraz policzę sobie, ile tutaj mam w tym ostatnim zrobionym rzędzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Mam dwadzieścia siedem słupków i w tym najszerszym miejscu w tej chwili jest czternaście i pół centymetra. Natomiast jeżeli chodzi o długość, na ten moment, czyli połowy szalika, gdybym teraz już zaczęła zwężanie, to mam siedemdziesiąt sześć centymetrów będzie, bo mam trzydzieści osiem centymetrów tutaj teraz długości, więc trzydzieści osiem plus trzydzieści osiem, siedemdziesiąt sześć. I to będzie połowa mojego szalika. Ja chciałabym, żebym, chciałabym móc go zakładać na dwa razy, więc ym, dwa razy taki długi, gdzieś właśnie około stu pięćdziesięciu centymetrów, to będzie super długość. Zatem, kiedy już zdecydujemy, że wystarczy poszerzania, to zaczynamy robić zwężanie. I to właśnie pokażę Wam w tej chwili. Jak się domyślacie, tutaj również nic trudnego się nie będzie działo. Zaczęłam robić kolejny rząd i podążam do końca, tak jakbym teraz akurat wypadałoby mi, żeby w ostatnim oczku zrobić dwa słupki, żeby zrobić poszerzenie. Czyli mam już trzy rzędy zrobione, a zamiast poszerzenia tutaj, to ja zrobię zwężenie. Zatrzymuję się na końcu, kiedy mam dwa oczka do końca rzędu i teraz zamiast tu poszerzenia, czyli w ostatnim oczku robienia dwóch słupków, to ja będę dwa ostatnie oczka łączyć w jedno. Jak to robię? Narzut nitki na szydełko, wbijam się w przedostatnie oczko, pobieram włóczkę, przeciągam, tak jakbym chciała zrobić słupek. Pobieram, przerabiam przez dwie, tak jakbym chciała zrobić słupek. Mam w tej chwili taki słupek zrobiony do połowy. I zamiast go dokończyć, robię znowu, przytrzymuję sobie to kciukiem tutaj, żeby mi było wygodniej, znowu robię narzut nitki i wbijam się w ostatnie oczko. Pobieram, przeciągam, pobieram, przerabiam przez dwa. I mam teraz, zobaczcie, dwa niedokończone słupki, dwa takie jakby słupki zrobione do połowy. Pobieram i przeciągam przez wszystkie pętelki, które są na szydełku. Dzięki czemu na górze mam jedno oczko powstałe z dwóch słupków.
Również w tym miejscu na ten ostatni, na tą ostatnią figurę założę znacznik, żeby mi się nie myliło, ponieważ co teraz? Teraz mam już pierwszy rządek, w którym jest o jeden słupek mniej niż w rzędzie poprzednim, więc robię dwa oczka łańcuszka, obracam robótkę i robię do końca po jednym słupku w każde oczko, a następnie dwa oczka łańcuszka nawrót i znowu jeszcze jeden rządek, w którym będzie właśnie ta sama liczba oczek łańcuszka, ta, ta sama liczba słupków. Czyli będę miała trzy rzędy tej ilości słupków pomniejszonej już o jeden, przez to, że połączyłam ostatnie. I co w kolejnym rzędzie? W kolejnym rzędzie ponownie w ostatnich dwóch oczkach zrobię słupki łączone górą, czyli znowu pomniejszę liczbę tych słupków ostatecznie o jeden w rzędzie. I w ten sposób będę budowała kolejne, kolejne rzędy. Znowu będzie taka jakby, jakby lustrzane odbicie tej strony. Tutaj były po trzy rzędy w danej ilości i tutaj też będą, tylko że to się będzie nam pięknie zwężało. I w ten sposób powstanie właśnie taki szaliczek, który na koniec będzie już taki, taki bardzo wąziutki. Myślę, że z tym zwężaniem sobie poradzicie. Kto ma problem z tym, jak zrobić te dwa słupki łączone górą, w jaki sposób to zwężanie przeprowadzić, to proszę przewinąć odrobinę ten film tutaj, gdzie robiłam te dwa słupki łączone górą, ponieważ to cały czas robimy dokładnie w ten sam sposób. To, to rozszerzanie i to zwężanie wypada raz z jednej, raz z drugiej strony, dlatego to jest symetryczne takie właśnie. I spotkamy się za jakiś czas, kiedy szaliczki już będą bardzo, bardzo wąskie na końcu i pokażę, w jaki sposób estetycznie tę dzianinę wykończyć, żeby tutaj nie było takich niezbyt y, sympatycznych mm, garbów, można powiedzieć, jak to wszystko wyrównać, żeby szaliczek jak najładniej wyglądał. I zobaczcie, to moje zwężanie tak pięknie tutaj przebiega. E, zostały mi cztery oczka. Mam tutaj zwężający. Raz, dwa, trzy, cztery. Muszę doprowadzić do tego, żeby były trzy słupki dokładnie. Oczywiście nie licząc oczek łańcuszka robionych na obrót, więc robię te ostatnie rzędy z czterema. Następnie robię ostatnie zwężanie tak, żeby słupków w rzędzie były dokładnie trzy.
I dokańczam również, żeby trzy pełne rzędy były właśnie z trzema słupkami. I to będzie koniec tej robótki. Wtedy się spotkamy i pokażę, w jaki sposób obrabiamy sobie całość naokoło, żeby to wyglądało troszkę bardziej estetycznie, żeby te brzegi jakoś tak ładniej wyglądały, żeby były wyrównane. Zatem jeszcze te kilka rzędów. Teraz mam, to był pierwszy rządek, gdzie są cztery słupki, cztery, cztery, więc w tym rzędzie robię zwężanie to ostatnie. Pierwszy słupek, drugi słupek i dwa ostatnie łączę w jeden, czyli słupek do połowy, następne oczko, słupek do połowy, łączymy. I to jest pierwszy rządek, teraz robię jeszcze dwa rzędy samych słupków. Dwa oczka łańcuszka, obrót i ostatni rządek. I teraz już jest symetrycznie względem drugiej części, tej, gdzie było rozszerzanie. I co robimy teraz? Teraz nie obcinamy tej włóczki. Przechodzimy od razu płynnie. Skoro jesteśmy tutaj, to przechodzimy na ten brzeg i zaczynamy wyrównywanie brzegów. Wyrównywanie brzegów robimy w ten sposób, że będziemy robić zwykłe półsłupki. I teraz na każdy rząd, na każdy słupek będą przypadały dokładnie dwa półsłupki. Ja sobie zrobię tutaj oczko łańcuszka, żeby delikatnie unieść się wyżej. I teraz tak, możemy się wbijać albo w oczka brzegowe, tu szukać takich brzegowych niteczek, albo pod cały słupek. Można to zrobić również w ten sposób, że robimy dwa półsłupki pod tym ostatnim słupkiem. Następnie przechodzimy pod kolejny słupek i robimy również dwa słupki. I ja to robię w ten sposób, bo tutaj pomiędzy, po jednej stronie, jak jest słupek obrócony, czyli tak jak tutaj w następnym rządku, to jest, o, może teraz widać, jest taka jedna dziurka i druga dziurka i ja w jednej dziurce robię jeden półsłupek, a później pod już tutaj tymi właściwymi oczkami łańcuszka, bo to są te oczka łańcuszka robione na obrót, a nie właściwy słupek. I pod nimi robię drugi słupek. W następnym rządku jest tutaj prawidłowy słupek wykonany i również jest jedna dziurka i pod słupek drugi półsłupek.
Następnie znowu w dziurkę półsłupek i pod te oczka łańcuszka półsłupek. I tak wyrównujemy półsłupkami brzeg. Zobaczcie, to już w tej chwili widać, jak to będzie pięknie wyglądało. Trochę inaczej niż tutaj, bo tutaj są takie różne góry i doliny. Obrabiamy całość naokoło, więc robimy tu, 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 tak daleko, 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 aż dojdziemy do tego brzegu i tutaj będą również półsłupek, półsłupek. Przechodzimy płynnie na tę stronę. Trzy półsłupki nad każdym z półsłupków tutaj. Obracamy, jesteśmy po drugiej stronie i znowu półsłupkami obrabiamy. Myślę, że z tym sobie poradzicie bez problemu. I jesteśmy prawie na końcu. W ostatnim słupku tutaj również półsłupki i również półsłupkami obrabiam, zobaczcie, naokoło sobie tutaj te oczka. No ma być symetrycznie, to niech będzie symetrycznie, więc tutaj wszędzie niech też półsłupki będą, natomiast w ostatnim oczku zamiast półsłupka robię oczko ścisłe. I na końcu jeszcze w oczku tutaj w tym pierwszym półsłupku robionym naokoło, bo już tutaj doszliśmy całym pełnym okrążeniem, też robię oczko ścisłe, dzięki czemu to się jeszcze bardziej tutaj nam pięknie wyrówna. Obcinamy włóczkę, wyciągamy ją i teraz zakładamy ją na igłę do włóczki i pod oczkami gdzieś wmanewrowujemy. I teraz zobaczcie, to jest już pięknie wyrównane, ten brzeg jest pięknie wyrównany, ale jeszcze są pewne niedociągnięcia, więc yy, poza tym no ta dzianina widać, że jest yy, świeżutko z szydełka, można powiedzieć, więc yy, pora na blokowanie. Blokowanie to jest takie utrwalanie y, dzianiny, które robimy właśnie po szydełkowaniu, żeby każde oczko wskoczyło na swoje miejsce, każde miało już swój kształt. I można to zrobić tak, jak widziałyście na pewno na jakichś tam zdjęciach, obrazkach, że sobie to wszystko rozkładamy na płasko, wyciągamy, zobaczcie, tutaj te pętelki, żeby ten brzeg był równiusieńki i przypinamy szpilkami, na przykład do jakiejś gąbkowej maty. Ja przyznaję szczerze, że nigdy takiego blokowania nie robię, bo mnie na to ym, absolutnie brak cierpliwości. Ale rozłożę sobie teraz ten szaliczek na płasko i potraktuję go parą z żelazka. To jest taka moja, mój, moja strategia, mój sposób na bardzo szybkie blokowanie. Potraktuję parą z żelazka, wszystko ładnie ponaciągam. Postaram się porozkładać przede wszystkim te oczka brzegowe, żeby jak najładniej, jak najrówniej ten brzeg leżał i zostawię ten szaliczek, żeby odpoczął i żeby ta para wyparowała, żeby wszystko wyschło. Zwracam uwagę, że zużyłam dokładnie dwa motki i została mi taka niewielka ilość. Jeżeli robicie jakoś bardzo luźno albo no mało prawdopodobne jest, żeby Wam dwa motki nie starczyły,
Ale mimo wszystko no, pokazuje, że zostało niewiele, więc gdybyście mieli stresa jakiegoś, bo robicie na przykład bardzo luźno, no to przy środkowym rzędzie, tam gdzie ja powiedziałam, ile dokładnie miałam słupków i zaczęłam od poszerzania, zaczęłam zwężanie, no to można to jedno poszerzanie zabrać, tak? Czyli zabrać te trzy rzędy. Zawsze to będzie mniej, zawsze więcej włóczki troszkę zostanie, nie będzie takiego stresu, że nam zabraknie na te półsłupki tutaj. Dobrze, więc ja rozkładam sobie teraz ładnie na podłodze, na parkiecie yy, i potraktuję parą z żelazka, a Was już zaproszę na podsumowanie, gdzie pokażę na wideo i na zdjęciach, jak mój szaliczek się prezentuje. W opisie zostawiam wszystkie informacje, oczywiście jakie ma wymiary.
Aura, jak widzicie, iście jesienna, ja przychodzę szybciutko, bo muszę się zaraz schować do ciepłego, żeby pokazać Wam ten szaliczek. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Pięknie się wygładził po tym blokowaniu, powiedzmy, bo to nie jest takie super profesjonalne blokowanie na parze. Na parze to jest gotowanie. Blokowanie parą z żelazka. A teraz pokażę Wam, jak to nosimy. Zakładamy sobie na przykład w ten sposób i cała magia tych małych szaliczków to jest właśnie to, że sobie zawiązujemy na przykład tutaj na boku i te takie długie, cienkie końcówki. To jest cała, cała tutaj uroda tych małych szaliczków, ale jak sobie tak go założyłam, to już czuć ciepełko, tak to wygląda. Można go sobie również, słuchajcie, założyć na przykład, zawiązać na kokardę do torebki jakiejś jesiennej i też pięknie, pięknie wygląda. Mam nadzieję, że taka wersja takiego małego szaliczka Wam się spodoba. Mnie podoba się bardzo, szczególnie dlatego, że to jest oczywiście mój ulubiony kolor. Dziękuję Wam serdecznie za to wspólne szydełkowanie. Teraz zapraszam Was na podsumowanie, gdzie zobaczycie jeszcze kilka zdjęć, które mam nadzieję zachęcą Was do zrobienia takiego szaliczka razem ze mną. A ja już teraz się żegnam i widzimy się w kolejnym tutorialu. Do zobaczenia!